Łazienki Królewskie to ulubiony park oraz miejsce wypoczynku warszawiaków. Mieszkania w jego najbliższej okolicy stanowią nie tylko pewną inwestycję, ale są również marzeniem wielu z nas. I właśnie ten elegancki i kameralny apartamentowiec przy ulicy Lądowej skrywa w parterze budynku jedną z takich designerskich perełek. Chodźcie ją zobaczyć. Dwupokojowe mieszkanie o powierzchni sześćdziesięciu jeden metrów kwadratowych to prawdziwy architektoniczny skarb. Może posłużyć ono jako komfortowy apartament dla pary lub ciche miejsce do pracy. Zapraszamy na prezentację.